Jestem świnka Pepa. To mój mały brat George. To mama świnka. A to tata świnka. Świnka Pepa. Polly i wyprawa łódką.
Dziadek Świnka zabrał Pepę i George'a w rejs łódką. Papuga Polly też płynie.
Dziadku Świnko, czy wziąłeś telefon komórkowy?
Tak, babciu Świnko.
Tylko nie upuść go do wody.
Dobrze, babciu Świnko.
Jest włączony?
Tak, babciu Świnko.
Pa!
Pa!
Spotkali dziadka psa.
Ahoj tam!
Ahoj tam! Przepiękny dzień na żeglowanie! Też bym się wybrał, ale moja łódka wymaga czyszczenia.
Ho, ho, ho! Nie rozumiem, czemu czyścisz tą zardzewiałą łajbę. Dziwię się, że utrzymuje się na wodzie.
Moja zardzewiała łajba będzie pływać jeszcze wtedy, gdy ta twoja pływająca puszka będzie wrakiem leżącym na dnie rzeki.
Dziadek pies jest najlepszym przyjacielem dziadka Świnki.
Cała naprzód!
Do zobaczenia!
Jestem kapitanem tego statku i kiedy wydaję rozkaz, musicie go bezwarunkowo wykonać.
Tak jest, kapitanie!
Tak jest, kapitanie.
Papuga Polly powtarza wszystko, co usłyszy.
George, wciągnij banderę.
George, wciągnij banderę.
Peppo, uderz w dzwon.
Peppo, uderz w dzwon.
Dziadku, czy teraz ja mogę zostać kapitanem? Proszę!
Dobrze, ale jako kapitan musisz nosić tę czapkę.
Teraz Pepa jest kapitanem i wszyscy muszą robić to, co im każe.
Uderz w dzwon! Teraz zmiana kursu!
Tak jest, kapitanie Peppo!
Skaczemy w górę i w dół!
O, ho, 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 ho.
Kapitan Pepa za dużo rozkazuje.
Pora, żebym znowu został kapitanem. Przecież nie chcielibyśmy się o nic rozbić. Prowadzenie łodzi wcale nie jest takie łatwe, ale ja jestem bardzo dobry w sterowaniu.
O!
Ojej, łódka dziadka wpadła na mieliznę.
Dziadku, utknęliśmy!
Zadzwonię do babci Świnki, wezwie pomoc. Oj!
Telefon dziadka Świnki wpadł do wody.
Mówi babcia Świnka. Halo? Halo? Halo?
Musimy jakoś inaczej przesłać babci wiadomość.
A wiadomość dla babci.
Polly może polecieć do babci.
Doskonały pomysł, Peppo. Nauczę Polly, co ma powiedzieć babci.
Dziadek Świnka mówi:
Dziadek Świnka mówi:
pomocy, pomocy!
Pomocy, pomocy!
No i widzicie, to łatwizna.
Dziadek Świnka mówi: łatwizna.
Głupie ptaszysko.
Głupie ptaszysko.
Witaj, Polly, dlaczego tu przyleciałaś?
Dziadek Świnka mówi:
Co powiedział dziadek Świnka?
Ty głupie ptaszysko.
O!
Pomocy, pomocy!
Wielkie nieba, dziadek potrzebuje pomocy! Dziadku psie!
Witaj, babciu Świnko!
Dziadek Świnka potrzebuje pomocy! Proszę, popłyńmy do niego!
Madam, cała przyjemność po mojej stronie!
Hurra!
Ahoj tam! Potrzebujesz pomocy, kapitanie?
Może?
Czy chcesz, żeby moja stara zardzewiała łajba uratowała cię, dziadku Świnko?
Tak, poproszę, dziadku psie.
Łap, kapitanie!
Tak jest, kapitanie!
Dziadek pies jest najlepszym przyjacielem dziadka świnki.
Babciu, czy Polly przekazała ci, że potrzebujemy pomocy?
Tak, Polly to bardzo mądra papuga.
Powiedz, jestem mądrą papugą!
Jestem mądrą papugą.
Ha, ha, ha!
Postaciom głosów użyczyli Joanna Domańska, Anna Kędziora, Julita Kożuszek-Borsuk, Dorota Lanton, Andrzej Chudy, Leszek Filipowicz, Zbigniew Kozłowski, Marek Włodarczyk. Reżyseria i udźwiękowienie Krzysztof Nawrot. Wersja polska GMC.